Supergromada Virgo znana jest również jako supergromada lokalna. Nazywana jest supergromadą Virgo, ponieważ w jej centrum znajduje się gromada Virgo. Gromada Virgo znajduje się około 65 milionów lat świetlnych od nas. Odkrycie supergromady Virgo było procesem stopniowym. W 1863 roku William i John Herschel opublikowali pierwszą dużą kolekcję mgławic, ujawniając, że duża ich liczba znajduje się w regionie konstelacji Panny. Prawie 100 lat później francusko-amerykański astronom G. H. D. Vaucouleurs wysunął hipotezę, że ten nadmiar mgławic był w rzeczywistości strukturą podobną do galaktyki, ale na większą skalę. W 1953 roku nazwał tę strukturę lokalną supergromadą, a w 1958 roku